Witam Was, moi drodzy. Czytanie tygodniowe na okres od dwudziestego piątego września do pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Drodzy moi, słoneczko w znaku wagi, rozpoczęła się astronomiczna jesień. Słuchajcie, Merkury w znaku Panny czuje się świetnie. On właśnie w tym momencie, słuchajcie, mocno posuwa się do przodu w znaku Panny. Skłania nas to do porządkowania i szukania sensu wielu spraw, wielu wydarzeń w naszym życiu i również jakichś układów czy znajomości. Mamy sporo retrogradacji w tej chwili na nieboskłonie i, moi drodzy, retrograduje nam Jowisz, Saturn, Uran, Neptun i Pluton, czyli aż pięć planet w retrogradacji. Na uwagę zasługuje, słuchajcie, pozycja Saturna. Saturn, który retrograduje w tej chwili w znaku ryb. Eee, <laughs> słuchajcie, on przynosi taką bardzo fajną, bardzo ciekawą energię. A ta energia, słuchajcie, no, może być troszeczkę wykorzystywana przeciwko nam, przeciwko Wam, tak? Przeciwko mnie też zapewne. Słuchajcie, pewnego rodzaju tutaj mogą być stosowane takie taktyki, które mają wzbudzić jakiś trochę strach, które miałyby mnie raczej, czy Was również zachęcić do siedzenia w domu, może niekoniecznie do wychodzenia na zewnątrz, do wychodzenia gdzieś tam do świata. Oczywiście to jest też taki moment, gdzie mogą tutaj być mocno podkręcane takie nasze strachy, żebyśmy robili zapasy, żebyśmy właśnie częściej i więcej przesiadywali w domu, żebyśmy unikali ludzi. No i oczywiście też, słuchajcie, tutaj nastąpi powrót, bo to jest retrogradacja, więc słuchajcie, nastąpi powrót ludzi niepewnych lub nic nieznaczących w naszym życiu. To się oczywiście przekłada na sprawy osobiste, zawodowe, rodzinne, ale również, moi drodzy, na te sprawy, które dzieją się dookoła nas, czyli geopolityczne. No i zobaczcie, co my teraz mamy, do czego się zbliżamy i ta energia właśnie Saturna powoduje, że powracają ludzie, powracają osoby niepewne i nic nieznaczące, właśnie również w takim życiu no, geopolitycznym, tak to sobie nazwijmy. Staram się, żeby mój kanał kompletnie nie, do, nie dotykał e, <laughs> tematów polityki, no ale nie da się, no czasami się nie da, skoro e, Saturn ma tutaj taki wpływ. No i słuchajcie, a może być to mocniej odczuwalne, tak? I uwaga, uwaga, bo możemy czasami przypisywać większą moc komuś, czemuś, co tak naprawdę takiej mocy już nie ma. To są też oczywiście powroty. Te osoby, które kiedyś może borykały się z takimi problemami emocjonalnymi, może jakieś takie miały drobne dołki, spadki nastroju, czy nawet gdzieś tam borykały się z depresją, no to słuchajcie, w tym tygodniu możecie się troszkę czuć gorzej, mogą wracać te stare strachy, stare emocje, stare lęki, ale uświadomcie sobie to, że to jest tylko właśnie powrót czegoś, być może po to, żebyście nabrali znowu dystansu, żebyście już okrzepli w tych wszystkich sprawach, w tych wszystkich tematach i powrót też jakichś tam osób, jakichś tam historii z osobami. No takie, słuchajcie, powroty tutaj. E, powroty, powroty, powroty mamy. No i oczywiście takie, słuchajcie, też szukanie jakiejś taktyki, taktyki unikania. Ojejku, naprawdę to, słuchajcie, taka, taka, taka troszkę dziwna może być ta energia Saturna w znaku Ryb. I oczywiście jest to czytanie, słuchajcie, dla wszystkich znaków zodiaku. Ja w tej chwili tutaj ten wstęp też dedykuję wszystkim znakom, bo przecież energia Saturna w znaku Ryb dotyczy i mnie, osoby, która się urodziła w znaku Raka, i będzie dotyczyła Koziorożca, i będzie dotyczyła byka, każdego, słuchajcie, i każdego bez względu na rok urodzenia i bez względu na miesiąc urodzenia. To nie jest czytanie dla ryb. No, kiedyś tu się pojawił taki komentarz, jak akurat więcej na przykład poświęciłam jakiejś planecie w znaku Panny, która akurat taką energię przynosiła i trzeba było na to zwrócić uwagę i w danym tygodniu mogła to nam ta, ta, ta energia towarzyszyć, mogła tam nam gdzieś troszeczkę e, psuć szyki, no to więc pojawiły się głosy, to jest pomyłka, bo pani robi czytanie dla panien. Proszę Państwa, naprawdę proszę słuchać uważnie i ze zrozumieniem. Astrowstęp jest wstępem ogólnym. Skoro mówię, że na przykład Słońce jest w tej chwili w znaku wagi, to przecież nie jest to czytanie tylko i wyłącznie dla osób urodzonych w znaku wagi. A zatem pamiętajcie, Saturn w znaku ryb w tym momencie taką energię przynosi i to wszystkie, wszystko musi zostać, że tak powiem, rozpuszczone. O co chodzi? Te nasze lęki, te nasze strachy, to, że przypisujemy na przykład komuś jakąś siłę sprawczą, czy jakąś moc, komuś, kto kompletnie na to nie zasługuje. <clears throat> Osobom, które są niepewne, osobom, które są nic nieznaczące. Te osoby mogą do waszego życia powracać, te sytuacje mogą do waszego życia powracać, zarówno w życiu prywatnym, osobistym, e, zawodowym, rodzinnym, jak i geopolitycznym, moi drodzy.
Tu chodzi o to, żebyście po prostu wszystkie te stare schematy, które na Was działały, które wpływały, żebyście mogli rozpuścić. Bo właśnie, słuchajcie, woda wpływa tutaj w taki sposób. Ona ma to wszystko rozpuścić. Macie się pozbyć tych starych schematów, które powodowały, że albo przychodzili do Was ludzie nieznaczący albo niepewni, albo przypisywaliście im większą moc niż w ogóle na to zasługiwali kiedykolwiek w swoim życiu. No i właśnie, moi drodzy, o taką energię chodzi. I ta energia Saturna w znaku ryb dotyczy wszystkich, całego zodiaku, począwszy od znaku barana aż do właśnie ryb. E, drodzy moi, to jest czytanie ogólne, pamiętajcie, ono może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, drodzy moi, że jeśli macie do podjęcia jakieś ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto korzystać z czytań indywidualnych. Nie podejmujecie żadnych życiowych, ważnych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, bo wtedy można naprawdę sobie trochę narobić bałaganu w życiu. Tutaj na takim czytaniu zawsze wyłapujemy ogólne tendencje, tak, ogólne tendencje. I też tutaj jest właśnie na przykład w tej chwili przedstawiona taka ogólna tendencja Saturna w znaku ryb. Nie wszystkie te aspekty u danej osoby mogą się, słuchajcie, manifestować, tak? Także widzicie, moi drodzy, takie tutaj mamy fluidy, takie energie. I jeśli potrzebujecie wsparcia, potrzebujecie czytań indywidualnych, a podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, na dole w opisie każdego filmiku, WhatsApp, Messenger. Również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu. Pod ten numer telefonu jest też podpięta aplikacja WhatsApp. To jest informacja istotna dla osób, które chciałyby się ze mną skontaktować, a mieszkają za granicą. To tyle, drodzy moi, było astrowstępu i takiego e, troszkę porządkującego e, przemówienia <laughs> mojego. No czasami tak trzeba, słuchajcie. A, a ja już teraz właśnie zapraszam Was na e, czytanie kart dla poszczególnych znaków. Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie byki. To jest, przypomnę, czytanie tygodniowe na okres dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pierwszego października. Moje drogie byki, no i co? Zobaczymy sobie, co się tutaj będzie działo dla Was w kartach. Przypomnę, Słońce w znaku wagi, początek astronomicznej jesieni i to w ogóle jest, słuchajcie, pierwszy pełny tydzień tej jesieni, nowej jesieni, tak, w tym roku. Kochani moi, no kilka planet w retrogradacji, też o tym pamiętajcie, i Merkury w znaku Panny. Słuchajcie, to są takie jesienne klimaty. Słońce w znaku wagi, wszyscy chcemy dążyć do równowagi. Czego za mało, to chcemy uzupełnić, czego za dużo, to chcemy po prostu od siebie odrzucić. A Merkury w znaku Panny, słuchajcie, Każe nam to wszystko porządkować, szukać sensu różnych rzeczy, różnych wydarzeń, różnych sytuacji i czasami sensu istnienia pewnych osób w naszym życiu. To też jest, słuchajcie, tutaj bardzo ważne. I to zobaczcie, jak się zawsze tutaj splata z takim okresem, nowym rokiem numerologicznym. Zobaczcie, kochani moi, to się wszystko tak tutaj komponuje i my sobie teraz będziemy to wszystko porządkować, będziemy się zastanawiać. Pamiętajcie, że za sprawą Saturna w znaku ryb będącego w retrogradacji mogą tutaj powracać jakieś strachy, lęki, różne historie. Możecie tutaj chcieć robić jakieś zapasy, ale też mogą do Was powracać osoby, które są tak naprawdę nic nieznaczące już w Waszym życiu i osoby, które nigdy nie były pewne, których Wy nigdy nie byliście pewni. To też są, słuchajcie, takie klimaty, które będą się tutaj uwidaczniać, uwypuklać w sytuacji geopolitycznej, czyli ludzie nic nieznaczący i niepewni. Kochani moi, popatrzymy teraz na karty. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków. Rezonujące ze mną byki na okres dwudziestego piątego września, pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia, a pod spodem talii, moje drogie byki, macie kartę, o proszę bardzo, dwójki mieczy, czyli co? No faktycznie jakieś decyzje do podjęcia. Są tutaj jakieś byki, które mogą mieć wrażenie, że znalazły się w troszeczkę patowej sytuacji. Nie wiecie, co macie myśleć, nie wiecie, co macie sądzić, nie wiecie, jaką decyzję podjąć, którą drogą iść. Czasami tutaj są też nawet, słuchajcie, dwie drogi zawodowe, są możliwe jakieś dodatkowe kursy, dodatkowe kształcenia, ale generalnie, słuchajcie, to ja to widzę tutaj tak, że trzeba podjąć jakąś decyzję i trzeba zrobić krok do tyłu, więc może jesteście właśnie w tym tygodniu w takiej fazie wycofywania się, robienia kroku do tyłu i przyglądania się pewnym rzeczom, pewnym sprawom, żeby móc podjąć właściwe decyzje i na pewno takowe będziecie podejmować w tej, w tych sytuacjach, w tych dziedzinach życia, w których macie wrażenie, że jest jakiś pat. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowywujące dla, dla rezonujących ze mną byków. dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, pierwszy październik i już prosimy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii, moje drogie byki, macie kartę duchownego. No właśnie, to są duchowe porządki, to jest jakieś rozliczenie się z czymś, z jakimś okresem, słuchajcie, w waszym życiu, też z jakimiś osobami. To jest naprawdę taka wielka potrzeba oddalenia się, odłączenia, wycofania, zrobienia kilku kroków w tył, potrzeba izolacji, bo co? Bo trzeba podjąć jakieś decyzje.
Po podjęciu tych decyzji wasza dusza, moi drodzy, uzyska spokój, tak, zyska spokój, zyskacie równowagę. No i już zaraz odsłaniamy kolejne karty. I tak, moi drodzy, na ogólną aurę tygodnia macie piątkę kielichów i kartę zamyślonego dżentelmena ślimorka. Słuchajcie, ja może się troszeczkę przesunę, bo tutaj tak mam przygotowane miejsce, gdzieś tak boczkiem tutaj rozkładam te karty, jakby tu może jakiś kot miał wskoczyć. No ale na razie nic nie wskakuje. <laughs> Jak wskoczy, słuchajcie, to przesunę karty, a póki co to chciałabym trochę więcej miejsca do pracy. No dobrze. Kochani moi, piątka kielichów i zamyślone, e, trójka kielichów i pieniądze oraz królowa buław i nadzieja. Słuchajcie, to są karty, jakie wybrałam, wylosowałam dla Was na ten tydzień. E, kochane moje byki, piątka kielichów, przesyt, przesyt emocjonalny w jakiejś sytuacji, w czymś, wręcz bym nawet powiedziała takie zatrucie emocjonalne. Słuchajcie, kochani moi, nie rozumiecie swoich uczuć, swoich emocji co do jakiejś sytuacji, co do jakiejś osoby. To może być też związane z jakimiś propozycjami zawodowymi, propozycjami finansowymi, w jakiejś współpracy, spółki. To też, słuchajcie, tutaj chodzi o jakieś zadowolenie z pracy, w miejscu pracy, ale również, moi drodzy, chodzi o jakieś sprawy osobiste, emocjonalne. Nie do końca rozumiecie swoje emocje, jakie dana osoba w Was wzbudza. Może Was do kogoś przyciągać, do czegoś Was przyciągać, do jakiejś sytuacji, potem przybliżacie się, macie jakiś przesyt, macie jakieś nasycenie, czujecie się po prostu trochę dziwnie i nieswojo, sami właśnie nie rozumiecie dlaczego, odchodzicie gdzieś na bok, a później znów wracacie do tej sytuacji. To jest takie, słuchajcie, w koło Macieju, taka piątka kielichów, takie koło samsary. Przede wszystkim chodzi tutaj o to, moi drodzy, w tym tygodniu o zrozumienie swoich emocji. O zrozumienie również swoich emocji i może czasami też o pogodzenie się w związku z tym. Przesyt też jest jakimiś emocjami, przesyt jakąś sytuacją, przesyt jakąś osobą. Byki chcą podjąć jakąś decyzję, bo to widać zresztą i w dwójce kielichów, i tutaj w duchownym, jak i również, słuchajcie, w dżentelmenie, tak, w zamyślonym naszym dżentelmenie. No chcą podjąć jakąś decyzję, to jeszcze nie są kroki, ale chcą decyzję podjąć. O, słuchajcie, a dopiero później czynić kroki. Tu jest jeszcze taki złożony ten etap, słuchajcie. No ale potrzebujecie jakichś innych informacji, potrzebujecie tutaj, moi drodzy, jakiejś kropki nad i, co ja zresztą widzę, że mm, przyjdzie, będzie, będzie jakaś informacja, będzie coś, moi drodzy, co Wam pozwoli tutaj podjąć stosowne kroki i stosowne decyzje. Słuchajcie, to jest taki czas w tym tygodniu troszeczkę takiego wstrzymania się z jakimiś emocjami, wyciszenia, naprawdę potrzeba takiego wyizolowania się, odizolowania od innych, moi drodzy, zapewnienia sobie spokoju, bo jest po prostu przesyt czymś. Są też byki, które mają przesyt jakąś osobą, czy jakąś sytuacją, gdzie coś się nie dzieje, nie są podejmowane decyzje, nie wiecie, na czym stoicie, moi drodzy, nie dostajecie jakichś informacji, być może jeśli chodzi o sprawy zawodowe, ale też nie dostajecie jakichś e, informacji, na które czekacie, informacji dotyczących spraw osobistych. Tak, nie wiecie, moje drogie byki, na czym stoicie. No i tutaj właśnie strasznie dużo emocji, bardzo mocno takie, słuchajcie, wodnisty, emocjonalny ten tydzień. E, drogie moje byki, jakie macie szanse w tym tygodniu? Mm, no, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to macie tutaj szansę, słuchajcie, poznania bardzo ciekawych osób w jakimś miejscu, w jakiejś sytuacji. No być może tutaj są jakieś byki, które uciekają troszkę w pracę, bo tutaj gdzieś jakieś sprawy osobiste, czy jakieś tam inne sprawy nie bardzo się poukładały, więc wy tutaj, moi drodzy, uciekacie. Uciekacie w, um, uciekacie, kochani moi, w pracę i to jest dobre. Dlaczego? Dlatego, że tu akurat w pracy możecie osiągnąć jakieś sukcesy, które pozwolą Wam też zmienić takie nastawienie do samego siebie, widzieć siebie lepiej, tak? Dają Wam takie poczucie pewności siebie większe. I tutaj, moi drodzy, macie szansę uczestniczenia w jakichś spotkaniach, może jakichś konferencjach, może jakichś takich, słuchajcie, takich, no, jakichś, no, to są biznesowe to są spotkania, konferencje, kursy, moi drodzy, jakieś wręcz bym powiedziała takie kółka zainteresowań, tak? Czyli możecie się spotykać z ludźmi, którzy mają właśnie podobne jakieś sprawy, podobne interesy albo podobne zainteresowania i tutaj, moi drodzy, możecie poznać jakieś osoby, które zaważą na waszej przyszłości w sposób bardzo pozytywny. Tutaj widzę, zaważą na waszej przyszłości, zaważą tutaj na e, jakichś sprawach zawodowych, na jakichś losach spraw zawodowych. Macie tutaj szansę, słuchajcie, podpisania jakiegoś intratnego kontraktu, umowy, może znalezienia jakiejś, słuchajcie, bardzo fajnej pracy. To jest, to jest szansa, to jest, słuchajcie, niesamowita tutaj szansa. Dużo, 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 dużo tutaj, słuchajcie, idzie w kierunku takiego poczucia bezpieczeństwa, coś się dzieje, jest ruch, są pieniądze, byk się czuje dobrze, tak? Czyli ma tą swoją niszę, ma to poczucie luksusu i jest okej, jest fajnie, słuchajcie, to jest dobre, to jest po prostu pozytywne. Też jakieś udane spotkania, negocjacje, słuchajcie, rozmowy właśnie, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o jakieś tam kursy, szkolenia. Bardzo ciekawe, słuchajcie, tutaj rzeczy się zadziewają, tak? One się odbywają w kręgu jakichś ludzi, jakichś osób. Są też jakieś byki, które, słuchajcie, mogą zostać zaproszone na jakieś spotkanie rodzinne, jakąś imprezę i tam, moi drodzy, możecie poznać kogoś, no, Kto pomoże Wam uporządkować Wasze życie, kto pomoże Wam uporządkować Wasze życie osobiste, emocjonalne i również finansowe, słuchajcie. No, to są, to są różne osoby. Może to być osoba płci przeciwnej, może to być osoba do związku, a może być to po prostu jakiś przyjaciel, mentor, jakaś osoba, która pomoże Wam, moi drodzy, w uporządkowaniu czegoś. Widzę też tutaj dla byków oczyszczenie atmosfery i, i wi- taką w końcu wiadomość, wiecie, na czym stoicie, co się dzieje, moi drodzy, wiecie, na czym stoicie, szczególnie jeżeli chodzi tutaj o jakieś kontakty osobiste, damsko-męskie, jeżeli chodzi o jakieś takie sytuacje trójkątowe, to tutaj, moi drodzy, zyskujecie jakieś poczucie wiedzy, bezpieczeństwa i wtedy wiecie naprawdę, jakie macie podejmować decyzje. Widzę też tutaj oczyszczenie jakiejś atmosfery, moi drodzy. Jeżeli są jakieś zamężne, żonate byki tutaj mnie słuchają, to też jest tutaj jakieś wyjaśnienie sprawy, oczyszczenie atmosfery w relacji, moi drodzy, oczyszczenie czegoś, no i e, wyjaśnienie, no albo w jedną stronę czasami, albo w drugą stronę, różnie bywa. Różnie bywa, dla każdego byka może to być tutaj oczywiście indywidualne takie wyjaśnienie, oczyszczenie sytuacji, oczyszczenie atmosfery. E, kochani moi, więc tydzień tak czy inaczej dobry, tak czy inaczej dobry. Macie przesyt czymś, macie przesyt jakąś sytuacją, jakąś osobą, e, jakimiś dziwnymi wydarzeniami i te wydarzenia, które, co do których też macie tutaj przesyt, one też, słuchajcie, tutaj się klarują, tak? Dowiadujecie się, oczyszcza się jakaś atmosfera, czegoś tutaj się możecie właśnie no, dowiedzieć o sobie samych, o tej osobie, jakaś rozmowa taka, która, która tutaj, słuchajcie, coś Wam naświetla i wszystko staje się proste, wszystko staje się jasne, tak? Grzebyki już wtedy po zakończeniu tego tygodnia będą wiedziały, w którą stronę mają iść, tak? Co mają wybrać. Ta sytuacja pata widzę, że się będzie kończyła. Moi drodzy, karta Królowej Buław oraz karta Nadziei to są ostrzeżenia. No właśnie. Kochane moje byki, jeżeli macie nadzieję, że może coś samo się tutaj załatwi albo samo się zrobi, to się samo nie zrobi, się samo nie załatwi. To jest raz. Dwa, no cóż, może przeciągałyście jakąś sytuację, może przeciągałyście jakąś sprawę i nie podejmowałyście decyzji. Ważnym jest, słuchajcie, w tym tygodniu uporządkować strefę emocjonalną i bezemocjonalnie podjąć jakieś ważne kroki. Karta Nadziei mówi o tym, że trzeba używać szarych komórek przede wszystkim, a nie emocji, nie jakichś tutaj właśnie takich no emocje, myśli, słuchajcie, pragnienia, namiętności. Nie podejmować też jakichś decyzji z pozycji takiej agresywnej, tak, jakieś żądania, czegoś żądam. Więc moi drodzy, tutaj No ostrożnie, spokojnie, rzeczowo. Emocje mają być wyłączone, macie działać, moje drogie byki, przede wszystkim rozumem. Szare komórki tutaj, słuchajcie, będą potrzebne. Trzeba je będzie włączyć, trzeba je będzie uruchomić, trzeba je będzie też o nie, moi drodzy, zadbać niestety. Uwaga też tutaj na jakąś, słuchajcie, osobę, jakąś kobietę, która, no, czegoś tutaj może od Was chcieć, tak? Rości sobie tutaj coś, więc tutaj, moje drogie byki, zwróćcie na to uwagę. To może być kobieta, która um, była z Wami w jakiejś relacji, być może to jest jakaś trzecia osoba w relacji, w której Wy jesteście, być może Wy jesteście też tą trzecią osobą. Także bardzo, do, bardzo proszę, żebyście, moi drodzy, tutaj to, na to zwrócili uwagę, bo pewne nadzieje, które żeście tutaj mieli, które żeście pokładali, mogą się nie ziścić, tak? Czyli jeśli ktoś tutaj myślał, że jakaś sytuacja się tak wyklaruje i to Wy tutaj będziecie może zwycięzcami, no to tu, moi drodzy, proszę na to uważać, proszę tak nie liczyć, proszę, moi drodzy, nie liczyć. Jeśli liczycie na powrót skruszonego kochanka, czy skruszonej kochanki, moi drodzy, czy skruszonego partnera, czy skruszonej partnerki, no to możecie się tutaj, kochani moi, przeliczyć, tak? I tutaj już przesyt emocjonalny też tą sytuacją na pewno będzie u Was występował. Wszystkiego dobrego życzę moim drogim bykom i podjęcia właściwych decyzji, żeby Wasza dusza w końcu osiągnęła spokój w tym tygodniu. Pozdrawiam Was i zapraszam na czytanie. Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie opublikowane w pierwszy dzień jesieni w sobotę na naszym kanale.